Witam dzisiaj w filmie bardzo krótko, jak często nawozić rozsadę pomidorów, dokarmiać takim przykładowo takim nawozem, bo ludzie często myślą, że takie nawozy jest to bardzo silny nawóz sztuczny i możemy przesadzić. A dzisiaj uzmysłowię Ci to, że przy nawożeniu takim jak polecam, dajemy pomidorom bardzo znikome ilości nawozu. I tak przykładowo ten nawóz do pomidorów ma NPK 458 i dodajemy go 3 ml na litr. Także w litrze wody będzie 120 mg azotu, 150 mg fosforu i 240 mg potasu. I teraz trzeba wziąć pod uwagę, że pomidor rośnie w takich doniczkach przeważnie P9, około pół litra pojemności, niecałe. I teraz weź pod uwagę to, że do takiej doniczki nalejesz, według mnie, ja tak leję, maksymalnie 100 ml tej pożywki. Także dzielimy na 10, damy 12 mg azotu, 15 mg fosforu i 24 mg potasu. Także jak widzisz, jednorazowo dodajemy bardzo, bardzo małe ilości. I teraz gdy zasilisz takiego pomidora tylko dwa razy, to on musi zbudować swojego krzaka. Jak widzisz, jest łodyga, są liście. Także gdy zasilisz tylko dwa razy pomidora takimi ilościami po 100 ml, to nie ma mowy, żeby ten krzak wyrósł prawidłowo. A teraz do zobrazowania, jakie to są naprawdę minimalne dawki, to napiszę Ci NPK przeciętnego kompostu, czyli azotu jakieś 0,6%, fosforu 0,3, potasu 0,3, napiszę 0,4. Także w litrze ziemi kompostu dobrze przerobionego będziemy mieli 6 gramów azotu, 3 gramy fosforu i potasu 4 gramy. Przeliczając to na doniczkę pół litra, mamy 3 gramy azotu, 1,5 grama fosforu i 2 gramy potasu. Czyli przeliczając to na miligramy, mamy tutaj 3000 mg azotu, 1500 mg fosforu i 2000 mg potasu. Także teraz zobacz, jakie dawki bardzo małe dajemy, stosując Florowit pomidorowi, a jakie dawki może mieć pomidor z samego dobrze przerobionego kompostu.
Także teraz widzisz, jakie te dawki nawozu naprawdę są śmiesznie małe. Tylko tu musimy jeszcze wziąć poprawkę na to, że w kompoście wszystkie te miligramy nie będą dostępne, bo fosfor może być zblokowany, potas tak samo unieruchomiony, jak i azot. Ale jeśli jest dobrze zrobiony kompost, to możemy przyjąć, że połowa tych makroelementów jest dostępna. Także teraz widzisz, jakie minimalne dawki dajemy z każdym podlewaniem. I gdy masz pomidora posadzonego w jałowym podłożu, to przy stosowaniu tego nawozu naprawdę musimy podlewać przynajmniej raz na tydzień. To jest też zależne, jaka jest temperatura, jakie jest nasłonecznienie, jaki jest duży krzak, bo gdy jest duże nasłonecznienie, krzak już jest rozbudowany, to on szybko wypije wodę ze składnikami, po prostu prądem transpiracji zaciągnie te wszystkie składniki. I także na koniec pokażę Ci jeszcze raz te wartości. Są naprawdę skromne w porównaniu z kompostem i jeśli chcesz mieć dobrą rozsadę, ładną, to nie ma co słuchać, że nawozy sztuczne są bardzo silne, po prostu zależy, jak rozrobisz. Także dawkując 3 ml na litr tego nawozu i dodając setkę do każdej doniczki, dodajesz naprawdę skromne ilości nawozu. Ale w optymalnym praktycznie składzie, dlatego pomidory bardzo ładnie reagują na to nawożenie. I to by było na tyle w tym filmie. Cześć.